Witamy na portalu edukacyjnym Didakta kropka p l, który oferuje multimedialne programy edukacyjne dla szkół podstawowych oraz przedszkoli. Po otwarciu strony w w w kropka didakta kropka p l i wypełnieniu formularza rejestracyjnego system natychmiast wyśle na podany e-mail wszystkie niezbędne informacje, login i hasło. W przypadku nieotrzymania e-maila proszę o kontrolę folderu spam. Na stronie didakta kropka p l proszę kliknij na przycisk Zaloguj się w prawym górnym rogu. Jako pierwszy wpisujemy login, następnie hasło. Po wprowadzeniu loginu i hasła kontynuuj dalej. Login i hasło można zapisać, aby strona zapamiętała nasze dane przy kolejnej wizycie. W przypadku, kiedy pracujemy na przeglądarce internetowej, musimy zezwolić na obsługę treści Adobe Flash. W celu dokonania najłatwiejszych i najszybszych zmian prosimy o korzystanie z przeglądarki Microsoft Edge. Po zalogowaniu w przeglądarce Microsoft Edge w prawym górnym rogu paska adresu znajdziemy ikonę puzzle. Gdy klikniemy na okienko puzzle, pojawi się komunikat. Treść Adobe Flash została zablokowana. Kliknij przycisk Zezwól jeden raz. W przeglądarce Google Chrome po lewej stronie adresu internetowego kliknij ikonę Informacje. Poniżej kliknij Ustawienia witryn. Na nowej karcie po prawej stronie opcji Flash kliknij strzałkę w dół na opcję Zezwalaj. Wróć na stronę didakta kropka p l i załaduj ją ponownie. Od tej pory programy w przeglądarkach będą uruchamiały się bez żadnych problemów. W przypadku, kiedy nie jest w komputerze zainstalowany Adobe Flash Player, proszę o jego pobranie i instalację. Żeby uniknąć ustawień działania Adobe Flash w przeglądarkach, polecamy naszą własną przeglądarkę, służącą tylko i wyłącznie do pracy z naszymi programami edukacyjnymi. Na głównej stronie didakta kropka p l w zakładce Pomoc znajduje się na pierwszym miejscu darmowa opcja do ściągnięcia przeglądarki didakta kropka p l. Po uruchomieniu ściągniętego pliku nastąpi automatyczna instalacja. Może pojawić się informacja, że system Windows ochronił ten komputer. Proszę wybrać opcję Więcej informacji i dalej uruchomić mimo to. Rozpocznie się instalacja, podczas której należy wyrazić zgodę na instalację programu.
Po instalacji na pulpicie pojawi się ikona przeglądarki Didakta. Logujemy się za pośrednictwem loginu i hasła otrzymanego w mailu. Cieszymy się z Państwa zainteresowania naszymi programami edukacyjnymi. Spółka Silcom Multimedia.